Państwu dziękuję za, za to zaproszenie i, i, i za te zaszczytne uhonorowanie mojej książki, bo pozwalam sobie, pozwalam sobie myśleć, że to książkę właśnie, a nie mnie samego, to powieść właśnie, a nie mnie samego Państwo tutaj honorują, bo powieść jest dużo ważniejsza od autora. Tak, tak mi się, tak mi się zawsze yy, wydaje. Yy. I bardzo też mi miło, że na tej tak głęboko wpuszczonej w ziemię płycie znalazł się cytat właśnie z tej powieści, która jest dla mnie osobiście powieścią jakoś najbliższą i najważniejszą z wszystkich, które napisałem. Jakoś najintymniejszą również.
Cztery kopniaki to po kolei Morfina dwa tysiące dwunasty, Drach dwa tysiące czternasty, Król dwa tysiące szesnasty i Królestwo dwa tysiące osiemnasty. Cztery powieści, które z, z powodzeniem <clears throat> odegrały i rolę bestsellerów, i bardzo ważnych wydarzeń w literaturze najnowszej polskiej, zwłaszcza w prozie. I ta pozycja Szczepana Twardocha się umacnia, jest rzeczywiście ważną. Rozliczne nagrody, Nagroda Czytelników Nike, Nagroda Kościelskich, Nagroda Paszport Polityki, to pierwsze z brzegu, które mi do głowy przychodzą. Tłumaczenia na wiele języków. Z tego co wiem, wkrótce ma się ukazać tłumaczenie amerykańskie Króla, tak? Więc, więc jest to, jest to rzeczywiście proza nie tylko taka, którą można <clears throat> określić mianem sukcesu literackiego, ale też taką, która, która dobrze, dobrze osadza się, można powiedzieć, w, w naszym salonie literackim. W zbiorze, ostatnim zbiorze pańskich felietonów zaczyna pan swój życiorys trzy tysiące lat temu, to znaczy od Scytów. Mógłby pan nam bliżej powiedzieć, dlaczego akurat tą genetyczną drogą doszedł pan aż do Scytów? Co, co to za impuls był?
Znaczy, to ja, ja nie doszedłem. Panu profesorowi chodzi o, panu profesorowi chodzi o taki felietonik, który poświęciłem takiej zabawie tak naprawdę, bo to tak naprawdę jest zabawa, w której możemy sobie zbadać swoją genetyczną przynależność w linii żeńskiej lub męskiej, to znaczy badając albo u mężczyzn chromosom Y, A określone populacje, grupy, nie chcę mówić narody, bo to właśnie są raczej populacje czy etnosy, czy to, mają jakieś swoje konkretne haplogrupy, czyli te, te, te chromosomy Y. Można też to zbadać w linii żeńskiej, bada się wtedy D N A mitochondrialne. No i kiedy, kiedy tam wysłałem to, to moje D N A do zbadania, no to wyszła tam taka podgrupa Z dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy, która jest podgrupą bardzo popularnej w Polsce haplogrupy R jeden A, ogólnie uznawanej. Jak zacznę Państwa nudzić, proszę zacząć krzyczeć. <laughs>
Nie, nie, to super, super, to znakomite.
R jeden A jest haplogrupą charakterystyczną dla, dla Słowian, dla ludów bałtyckich, ale też dla ludów irańskich, z północnych Indii i tak dalej, co też przywodzi nam, co też jest twardym dowodem na wspólne korzenie ludów indoeuropejskich, co też wiemy już z, z, z językoznawstwa, z paleolingwistyki.
Z językoznawczych, tak, tak.
No a ta grupa Z dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy, czyli podgrupa R jeden A, akurat nie jest częsta w Polsce, jest najczęstsza w Kirgistanie dzisiejszym. Jest najczęstsza w dzisiejszym Kirgistanie, a jest też rozsiana po Europie w niskim stężeniu, gdzieś około między półtorej a dwa procent. No i wszystkie pos-, poszlaki, po wszystkich poszlakach wnosić można, że jest pozostałością właśnie po ludach irańskich, które po Europie koczowały, a konkretnie po Scytach. No, no i tyle w zasadzie. No i, a ponieważ, ponieważ byłem przez parę lat, już nie jestem, ale byłem przez parę lat stałym felietonistą miesięcznika Pani, to yy, nie można marnować tematów, bo ja zawsze tych tematów szukałem dość kurczowo na te felietony. Felietony mi nigdy nie przychodziły do głowy same. No więc ponieważ to przez jakiś czas mnie tam fascynowało czy interesowało, no to tematu nie zmarnowałem i napisałem o tym felieton i tyle.
No to taka zabawa, która, która chyba jest dosyć popularna. Ostatnio ktoś pisał o Sienkiewiczu, że nie jest prawdziwym Polakiem, tylko jest jakimś tatarsko-mongolskim typem. To właśnie...
No tak, tak, no bo to była, to była tatarska rodzina Sienkiewiczowa, prawda?
Tak, tak.
No.
I, i, i że te genetyczne rzeczy nam nie tyle poprawiają narodowo-etniczne samopoczucie, ile je właściwie rujnują, bo się okazuje, że...
No ostatnio się okazało jeszcze na dodatek, że Piastowie mają celtycko-germańskie, że R jeden, należą do grupy R jeden B, to jest jedna z tych największych grup w Europie i to stężenie R jeden B w Polsce jest o wiele niższe niż R jeden A, jest gdzieś tam w okolicach dziesięć procent. No i okazało się, że Piastowie też mieli to R jeden B. No i teraz już w ogóle nie wiadomo, co z tym zrobić.